No to jest part 2 z koszenia, tu zrobiłem jeden pasek. Kosimy. O, pięknie. Zaraz będę orał, więc będziecie widzieć, jak ora się fajnie. Dobra, pracownika zatrudnię, bo będę orał. Sorry, ale zobaczyłem, jak się w ogóle nie był w Farmingu 25 pracownicy, jak zrobił coś takiego, to oni wszystko naprawią, dosłownie. O, czekaj, gdzie ten? O. Jest nawet te, wszystko jest. O, Skoda moja stoi. O. Modów mam trochę, ale gdyby było więcej, bo Ursusów nie ma modów, ale a jeśli są mody Ursusy, to napiszcie mi w komentarzu, jak one się nazywają, żebym mógł sobie pobrać, to będą filmy z Ursusów. Nie, teraz to rozkładam już. O, dobra. Jedziemy. Po co ja to założyłem? Przecież ja miałem orać, ja pier. A i ulic, no drogi da się zaorać, ale nie polecam. Bo później ciężko to naprawić. O, i oni wyprzedzają normalnie. O. Miałem wziąć pług, wziąłem jakiś kultywator. O, już będę musiał zaraz... O, tornado! Tornado zaraz będzie, wam pokażę. A w sumie na ostatnim filmie nagrywałam właśnie. Kto oglądał film, to wie, jakie tornado było, ale ten, kto nie oglądał, to film będzie... No, film jest z tornada. I to dziś będzie, o której będzie tornado. Zobaczę. Oj, sorry. Nie? Widzicie? Tutaj jest tornado. Czyli o której ma być tornado? O 11, a jest piąta. A, bo co, ten, dobra. Dobra. Jeśli chcecie, to wbijajcie. Nie tylko, że bez modów będę grał wtedy. Nie, jak chcecie, to wbijajcie. Piszcie, jak się nazywacie, bo ten, no, to pogramy sobie razem. O, gniata nawet się tu. Kiszonkę się fajnie robi, bo już robiłem kiszonkę.
No patrzcie, jakie doły. Czekajcie, bo to ściąga właśnie. O, jak widzicie, tutaj sobie będą są dziury. Teraz, o, tutaj jest ten róg taki, o, dokończę to. A, pomocy, on nie chce przejechać, dobra. Dziwne, co on odwala, ale dobra. Jak coś, to ja całe pole orałem. To jest film 10-minutowy, żeby nie przedłużać. Nie, bo to będą part, nie przez part 2 z koszenia. Przy okazji orkę zrobimy. Poramy trochę. A co mam? Nie, i coś kupimy dzisiaj jeszcze. Nie wiem co, czekajcie. O. Co tu ma? A, pusto mam. Dobra, jadę na skróty. Patrzcie, nawet ugniata. Nie mogę sobie potem jechać. I ugniata dosłownie. Co on kurwa robi? Jak telepie. Wy może nie widzicie.